Siema, Pax here. <laughs> Oj, coś się długo nie nagrywało, nie? No właśnie. Przez pewne rzeczy nie nagrywałem prawie siedem miesięcy. Pierwszy powodem był to, że mój montażysta miał pewne problemy techniczne.
Co ja poradzę, że jak ja piłem z tym typem od brązowych myśli, chłopie. On ma taki łeb. Przecież ja trzeźwiałem od chyba pół roku. Dopiero tydzień temu wytrzeźwiałem. Ten to ma dopiero... Ja jebie. Jakbyś ty widział, ile on brał na klatę. Przecież Ruscy się przy nim chowają.
Dobra, dobra. E, drugim powodem jest lenistwo. A trzecim powodem jest, <laughs> jak to wiele osób y, z- nazywa, M C Życie kropka net. Znaczy, o co chodzi, no. Szkoła i różne takie sprawy typu nauka i matura. Także, no, y, dlatego też nie nagrywałem. Ale są jeszcze inne powody, dlaczego od tak długiego czasu nie było mnie ni słychu, ni coś tam e, na YouTube. Chcecie wiedzieć? Proszę bardzo. Pierwszym powodem jest Samp albo G T A San Andreas, e, też multi, na których częściej grywałem przez te ostatnie kilka miesięcy. E, no, trollowałem, grałem z typami w jednej grupie, właściwie nadal gram. E, tak pomijając tego Minecrafta, bo, bo cały czas nie można w, tego gra-, w to grać, bo to się znudzi.
Ale fajnie!
Jesus. What is that? What the fuck is that?
Pole. Everybody. Everybody, oraj pole. Na traktory, oraj pole. Everybody, pomarańcze, kurwy stoją, a ja tańczę. Everybody, kalafiori, kurwa i pierdolone potwory.
Wnusiu, ja cię zarżnę!
Kim do diabła jesteś?
Jezusu.
Kolejny powód to G T A trzy, ale nie gram tak to często jak dwa tygodnie temu. Czasem lubię zaczerpnąć trochę klasyki.
Ja ci dam mozzarellę, grubasie.
Kiedy Minecraft, kiedy Minecraft, kiedy Minecraft, kiedy Minecraft, kiedy Minecraft, kiedy Minecraft, kiedy kiedy Minecraft, kiedy Minecraft. Następnym powodem jest Europa Universalis trzy, czyli ta strategia, w którą dosyć długo już, oj, bardzo długo gram. E, cały czas, jak to zwykle, gra, wygrywam Polską albo e, Szwecją i podbijam świat. Także non-stop to samo, jeżeli chodzi o strategię. Albo też wynalezieniu innych taktyk podbicia szybko świata. Następnym powodem mojego długiego na- nienagrywania na YouTube było to, iż dzisiaj Minecraft, znaczy to już od dawna było wiadome, ale chodzi mi o to, że to jest teraz tak sztucznie nagrywane dla dzieci. E, całe te słodkości, te siemaneczko, ziomeczki z tej strony, bla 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 bla. E, I dzisiaj e, z-, pobijemy tr-, paru ziomeczków, bla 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 bla. W ogóle, mm, no niby wszystko spoko, ale chodzi mi o to, iż dlaczego ci youtuberzy, którzy to nagrywają, bo jest ich taka masa, e, nie mogą pokazać siebie? Dlaczego nie nagrywają naturalnie? Muszą nagrywać tak sztucznie. E, przykład teraz tego, e, co nagrałem. E, ze, To, yy, zainspirowałem się pewną dziewczyną, która nagrywa z... Znaczy nagrywała, albo nagrywa, nie wiem, z serwera Jaś M C. E, ze względu na to, że tak powiedziałbym uroda siedem na dziesięć, e, nie zdradzę, o kogo chodzi, ale pewnie pewne osoby domyślą się. Także e, nie nagrywałem, ponieważ dzisiaj Minecraft jest nagrywany w taki oto podobny sposób. Siemaneczko wszystkim, z tej strony Blowjob King X D dwa cztery cztery osiem i dzisiaj nagrywamy e, z jakiegoś tam serwera, nieważne, nagrywamy Survival Games. E, oczywiście pamiętajcie o łapeczkach, o subach, bo gdyby nie wy, nie zarabiał, e, gdyby nie wy, to ten kanał nie istniałby. Okej, ale co ja będę pierdzielił, ziomeczki kochane? E, oj, pierdzielił, przepraszam, przeklnąłem. E, dzisiaj e, zagramy sobie na mapce e, takiej dziwnej. E, w ogóle mm, gram na e, defaultowym teksturpaku, ponieważ uważam, że to więcej F P S-ów daje, e, ani niż jakiś tam teksturpak e, od kogoś tam z YouTube'a, nie? Tfu, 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 tfu. E, jeszcze w ogóle włączyłem sobie bobbing on, ponieważ uwielbiam, jak moja postać się porusza. No ale okej, co ja będę y, bez względ-, bez zbędnego gadania, przejdźmy do tej mapki. Oj, jakieś niedociągnięcia są. No co jest, y, mapeczko, mapeczko, załączaj się, mapeczko. Oj. Oj, jest y, pewien problem. Y, okej, okej. Y, także przejdziemy dalej. <gasps> Diamentowy mieczyk! Eee, y, tak, idziemy dalej. Jaka woda fajna, ja nie mogę, jak to fajnie wszystko, jak ten świat realistycznie wygląda. Wow! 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 Kurde, ja źle idę. Y, oj, przepraszam, przeklnąłem, powiedziałem kurde, y, znaczy się tak, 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 tak. Idziemy dalej. Także pamiętajcie, łapeczki najważniejsze. Y, łapeczki, pieniążki i te inne sprawy. Przepraszam, y, wy, moi widzowie, jesteście najważniejsi. Gdyby nie wy, to w ogóle ten kanał nie istniałby, nie dostawałbym w chuj ha... Y, Boże, przepraszam, y, już chciałem przeklnąć. Y, wciul, wciul, tak, dokładnie, wciul pieniążków. Y, I nie byłoby w ogóle żadnych tych y, filmi. Znaczy się, co ja też y, pierdzielę. Gdyby nie wy, nie zara... Y, przepraszam, znowu, <laughs> przejęzyczyłbym się. Gdyby nie wy, to w ogóle ten kanał by nie istniał i pamiętajcie, dużo łapeczek, y, suby, suby najważniejsze, y, także... Ojej, przeżyłem, jakim cudem.
Ojej, także nikogo nie ma, y, pokonaliśmy wszystkich, bez itemków, wygraliśmy tutaj, T S G, jesteśmy najlepsi, y, także pamiętajcie, y, y, łapki, suby najważniejsze, także trzymajcie się ciepło, na razie, cześć, y, pamiętajcie, y, w- dużo łapeczek, dużo masa, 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 w ogóle wciul jeszcze więcej, pamiętajcie, to jest najważniejsze. Ostatnim powodem może być to, że też za- powracam do grania w Lola, ale nie wstawię tego, jak gram, ponieważ e, po pierwsze nie chcę za bardzo jeszcze udupić kanału hejtami, a po drugie e, jak ja gram gorzej niż brąz.
Weź ty mi nawet o brązach nie wspominaj, ja po tym montażyście od brązowych mam złe wspomnienia.
A pytał cię ktośkolwiek o zdanie? Zresztą nieważne. Mm, to już było wszystko. I jeszcze mam takie pytania odnośnie grafika i e, serii Minecrafta, czy byście nadal chcieli, żebym coś wstawiał, zwłaszcza z M C H C, bo coś tam rusza na jeden pięć. No i oczywiście mm, grafika, bo potrzebuję pewnych y, przejść, takich jak ma pewien zagraniczny youtuber, ale to już później bym wyjaśnił, jakby się taki owy grafik odezwał. Póki co dziękuję za obejrzenie tego filmu, mam nadzieję, że się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę. E, to by było na tyle. Ale jeszcze zanim odejdziecie, mam dla was pewien kawałek, który przygotował mój e, znajomy jeszcze, <clears throat> znaczy stary znajomy z jego znajomym, Tremo i Robson, którzy wykonali kawał dobrej roboty nad tym kawałkiem, po prostu jest świetny. E, Tremo, ten kawałek z Robsonem, co żeście zrobili, jest po prostu zajebisty. Te dwa tysiące ileś wyświetleń, co macie, to jest pryszcz, wy powinniście mieć więcej. Ten kawałek na co zasługuje. Kawał dobrej roboty, zajebisty talent. No i życzę udanych dalej sukcesów. Póki co ja na ten kawałek was zapraszam. Link będzie w opisie. E, będziecie mieli jeszcze anotację. W każdym razie <sighs> znowu trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć, pompa.
Young Saeed on the track.
Cały czas myślę o tobie, gdy jestem tu obok ciebie i jest cudownie, rozpinasz mi spodnie, jesteśmy stworzeni dla siebie dziś. Dziś nie chcę żadnej innej, chcę ciebie i ciebie znów czuję i lubię, gdy znów tulisz się do mnie i wszystko pachnie twoim perfumem. Palimy szluga na dwóch, gdy wychodzimy na dwór, ubierasz moją bluzę, mówisz, że jestem lepszy od elegantów. Lubię cię ogrywać we fifę, gdy wieczorem gramy oboje i lubię, gdy ty mówisz do mnie, że muszę przyjść odebrać nagrodę.
Young Saeed on the track.
Później oglądamy filmy, ale nam to nie wychodzi. Nie pamiętam z nich żadnej sceny, bo wtedy właśnie się ze mną droczysz. Potem zamykam oczy i czekam, aż mnie zaskoczysz. Podchodzisz do mnie, całujesz w usta i pozostawiasz lekki niedosyt.